Witam wszystkich, po tej stronie Janek z Janek. Witam w kolejnym odcinku mojego wideobloga Jazda z Jankiem. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chciałbym poruszyć taki temat związany z korzyściami płynącymi z posiadania własnego samochodu. Własnego, niewypożyczonego, po prostu własnego. Wczoraj przy okazji cyklu Fiat Seicento i nie tylko miałem okazję poruszyć temat higieny. Zacznijmy więc od podstawowej korzyści, jaka płynie z posiadania własnego samochodu. Jest to coś, co ja nazywam higieną podróży. Higiena podróży, mówiąc krótko, polega na tym, że to my tak naprawdę decydujemy, co znajduje się w naszym samochodzie, kto z tego samochodu korzysta. W związku z tym podróżuje nam się komfortowo, bardziej komfortowo niż korzystając ze środków komunikacji miejskiej czy ogólnie komunikacji masowej, mam na myśli na przykład pociągi. No i nie jesteśmy tak bardzo narażeni na rozmaite dolegliwości, choroby, które mogą się pojawić w sytuacji, kiedy podróżujemy komunikacją zbiorową. Moi drodzy, druga korzyść tak naprawdę wynika z pierwszej. Po prostu posiadanie własnego samochodu to jest uniezależnienie się właśnie od tej komunikacji masowej. Niezależnie od tego, czy podróżujemy w mieście, czy będziemy podróżować na większe odległości między miastami, posiadanie własnego samochodu daje nam komfort niestosowania się do rozkładów jazdy, niestosowania się do zmieniającej się taryfikacji biletowej, jak i również życzeń i żądań danego przewoźnika. W jakimś sensie to my tutaj jesteśmy tym przewoźnikiem, my dyktujemy swoje własne zasady. No to się wiąże z tym, co mówiłem przed chwilą. Moi drodzy, trzecia zaleta, trzecia korzyść płynąca z posiadania własnego samochodu to niezależność od rozmaitych czynników. Nie tylko od komunikacji masowej, ale na przykład od pogody. Jeżeli tylko nie zainwestujemy w kabriolet, który nie ma rozkładanego dachu, czyli mamy normalne, przeciętne auto, które ma stały dach, że tak powiem, może być też składany, ale ma jakikolwiek dach, zacznijmy od tego, no to nie jest nam straszne to, że na przykład podczas wypadu za miasto na jogging, czy tam powiedzmy, nie wiem, na przejażdżkę rowerem, nagle nie zmokniemy, czy nagle tam nie spotka nas jakiś niespodziewany atak zimna. Mamy auto, możemy po prostu schować się w samochodzie, możemy włączyć klimatyzację, ewentualnie jeżeli auto jest pozbawione klimatyzacji, to po prostu możemy włączyć ogrzewanie, nawiew, no i możemy sobie jakoś z tymi zmiennymi warunkami poradzić. Zresztą ta niezależność to jest nie tylko niezależność od zmian pogodowych, to jest również niezależność od otoczenia, w jakim się znajdujemy. Załóżmy, jedziemy na jakieś spotkanie, nie musimy być uzależnieni od jakiejś tam komunikacji, która wszystkich uczestników tego spotkania na to spotkanie dowozi. Jeżeli tylko pozwalają na to warunki, czyli na przykład nie jesteśmy amatorami napojów wyskokowych na tym danym spotkaniu, no to możemy wrócić do domu swoim własnym samochodem, możemy podjechać do innego punktu, zawsze wtedy, kiedy mamy na to ochotę. Moi drodzy, posiadanie własnego samochodu to także możliwość transportu. Możliwość transportu większej ilości zakupu, większej ilości rzeczy i w jakimś sensie większa gwarancja, że te zakupy, te rzeczy, nie wiem co to może być, meble, sprzęt RTV, AGD i tak dalej, nie zostanie zniszczony podczas tego transportu. Oczywiście w zależności od gabarytów samochodu nie zawsze będziemy w stanie przewieźć wszystkiego. No, jeżeli ktoś na przykład chce przewieźć dwumetrową lodówkę Seicento, będzie to raczej niemożliwe, ale już przewiezienie małej pralki jest możliwe. Mogę to potwierdzić, że byłem świadkiem takiej sytuacji. W każdym razie posiadanie własnego samochodu poprawia te nasze zdolności transportowe, co jest bardzo ważne w zasadzie na każdym etapie życia. Moi drodzy, kolejna korzyść płynąca z posiadania własnego samochodu, moim zdaniem jedna z najważniejszych, to po prostu przyjemność prowadzenia własnego pojazdu. Ten, kto odkrywa taką przyjemność w prowadzeniu własnego samochodu, miał taką możliwość odkrywania tej przyjemności, wie, o czym mówią ci, którzy takiej możliwości jeszcze nie mieli, niech wiedzą, że dużo stracili, ale wszystko przed nimi. Przyjemność prowadzenia własnego samochodu tak naprawdę nie ma nic wspólnego z jakimś konkretnym zamiarem. Nie musi w każdym razie mieć. To znaczy my możemy jechać samochodem z jakiegoś tam punktu A do punktu B, na przykład, żeby załatwić jakąś sprawę, ale tak naprawdę każda minuta jazdy jest dla nas przyjemnością. Ważne, żeby ta przyjemność nie powodowała też zaniku przyjemności u innych użytkowników ruchu drogowego, ale jeżeli właśnie uda nam się osiągnąć taką fajną równowagę, że sami nie szkodzimy innym, że czerpiemy radość z tej jazdy, no to myślę, że naprawdę osiągnęliśmy bardzo dużo, ponieważ właśnie osiągnęliśmy tą korzyść, o której mówię. Czerpiemy radość, przyjemność z prowadzenia samochodu, w jakimś sensie osiągamy pełnię kontaktu z tym samochodem i jesteśmy zadowoleni, są w nas pozytywne wibracje i ta droga jest o wiele bardziej przyjemniejsza, niż gdyby ta jazda z tego punktu A do punktu B była czysto mechaniczna i musielibyśmy po prostu pokonać tą podróż w takiej męce, w takim w zasadzie może nawet nie stresie, ale w takiej nieruchomości, sztywności i tak <laughs> dalej, i tak dalej. No więc, moi drodzy, to wszystkie korzyści, które osobiście przychodzą mi do głowy, z których ja korzystam, staram się korzystać. Jestem ciekawy, jakie wy macie doświadczenia, jeżeli chodzi o posiadanie własnego samochodu. Jeżeli macie jakieś ciekawe spostrzeżenia na ten temat, na przykład przypominacie sobie swoje życie przed posiadaniem własnego samochodu i właśnie już po zdobyciu tego upragnionego autka, będę bardzo wdzięczny, jeżeli umieścicie to w komentarzach pod filmem. Jeszcze raz bardzo Wam dziękuję za wsparcie. Życzę miłego dnia, wszystkiego dobrego. Pozdrawiam, Janek z Janek.